Znowu cię witamy, szkoło, bo nauki nigdy dość. W szkole zawsze jest wesoło i ciekawych rzeczy moc. Do szkoły czas, do szkoły czas, wrześniowy wstał poranek. To jasny sal, do szkolnych klas wejdziemy roześmiani.
Telewizja Master została zaproszona do Szkoły Podstawowej numer jeden na uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych.
Patrzą na mnie z góry wszyscy na tym świecie. Dajcie mi trochę czasu, ja staram się przecież rosnąć, piąć się w górę, wyrastać do słońca. Rosnąć, piąć się w górę, chociaż nie do końca. Malutkiemu smutno, ogromnemu źle, więc proszę mnie urosnąć, ale tylko tyle, ile chcę. Ale tylko tyle, ile chcę. Uczyć się świat poznawać i otwierać wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznawać. Ślubujemy dziś.
Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy dorosnę. Będę się starać być dobrym kolegą. Swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Dla całej naszej społeczności szkolnej jest to niezwykle ważne święto. Niech świadczy o tym fakt, że uroczystość odbyła się w obecności sztandaru szkolnego, najważniejszego symbolu szkoły, oraz odśpiewany został hymn państwowy. Z wielką radością powitaliśmy grono około stu dzieci w klasach pierwszych naszej szkoły. Zwracając się do dzieci, yy, wspomniałem o tym, że przez ostatnie tygodnie każde z nich yy, poznawało dopiero szkołę, a dopiero dzisiejsza uroczystość czyni z nich, oczywiście w znaczeniu symbolicznym, pełnoprawnych uczniów jedynki i jutro każdy z nich będzie z dumą mogło powiedzieć: jestem uczniem Łukowskiej jedynki.
Być aktorką czy modelką, bo uroda atut mój. Ekran daje sławę wielką, wybieg zaś szałowy strój. Ochy, achy, uwielbienie, szał zazdrości innych pań. Bal maskowy, wyróżnienie, dyplom wciąż na ścianie mam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. A poezja, polityka, nauka? Nauka może nie. Tyle marzeń, tyle pytań, że aż w głowie kręci się. Będę sławna i bogata, taki mam na przyszłość plan. A tymczasem niech mi tata kieszonkowe nowe da. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, gdzie są do kariery drzwi.